No siema. Ogólnie to prosiliście mnie, żebym w końcu wrócił do odcinek 400 pompek. Było dość sporo komentarzy na ten temat i mówię, okej, nagram. Także jak zawsze muszę na początku ogólnie powiedzieć wszystkie zasady. Także no dzisiaj w odcinku, jak widzicie, będzie samo mięso, te odcinki będą się troszkę wydłużać, dlatego też no w sumie kończę gadanie i działam. A, jeszcze jedna kwestia. Nie przestraszcie się ogólnie, jak będzie nagle jaśniej w pokoju, dlatego że nagrywam to wieczorem. Chcę, żeby wszystko było na materiale widać i żeby potem nie było jakichś spekulacji, że niby nagrywam to innego dnia, bo że się zmęczyłem pomiędzy pompkami. Nic z tych rzeczy. Pierwsze powtórzenie oczywiście easy peasy, potem będzie trudniej pod koniec. No, w dzisiejszym odcinku generalnie będzie mniej gadania, więcej robienia, bo te odcinki, jak wspomniałem, są strasznie dłuższe. Ale muszę wam powiedzieć, że generalnie jestem zadowolony, że w ogóle chcecie to oglądać i że wyczekujecie na te odcinki, albo chcecie zobaczyć, jak się męczę. No, ale jeżeli ktoś wątpił, no to się zdziwi w sumie, bo tak naprawdę te najtrudniejsze pompki, które mogliśmy zrobić, czyli na przykład te 100 na raz, które i tak się w sumie nie udały, to i tak mamy za sobą. To teraz będziemy tak stymulować nasze treningi, że prędzej czy później osiągniemy każdy próg. Ostatnie powtórzenie w serii. Fajnie, że też czekacie na te odcinki. Tylko serio, nie wbijajcie tego tak szybko, bo ja nie jestem w stanie tego nagrywać w przeciągu 3-4 dni. Raz, że muszę się zregenerować. Dwa, że ja też mam studia na głowie, tak? Więc maksymalnie raz w tygodniu taki filmik się pojawi. Dobra, mamy pierwszą serię za sobą. Teraz chyba cisnę wam generalnie świecić światło, bo powoli idzie noc, wieczór się zbliża, żebyście wszystko widzieli. Zaczynamy drugą serię.
No jak widzicie, generalnie też usunąłem jedno ćwiczenie, które lubiłem wykonywać. A to wszystko po to, żebyście po prostu nie mieli głupich skojarzeń, nie? O, bo za dużo jedno. No dobra, smolić to. Dobra, mamy drugą serię za sobą. 5 minut przerwy oczywiście i widzimy się za 5 minut. Trzecia seria, lecimy! Dobra, bo wy tak generalnie patrzycie na te pompki, myślicie, czy ja się generalnie w jakiś sposób męczę. Odpowiedź to w sumie nie, dlatego że ilość w sumie pompek w każdym ćwiczeniu, w każdej serii jest na tyle zoptymalizowana i są na tyle długie przerwy, że potrafię się zregenerować pomiędzy tym. Dlatego też w sumie te 400 pompek prędzej czy później no pyknie dzisiaj, tak? Chyba że będzie jakaś kontuzja, ale nie chciałbym tego. 12? Nie, chyba 12 było.
Najtrudniejszą rzeczą w sumie w tym całym nagrywaniu i w robieniu pompek mimo wszystko jest podchodzenie do aparatu i robienie przerwy. A muszę to zrobić z tego względu, dlatego że aparat w sumie nie wiem czemu nagrywa mi tak, ale nie łapie mi 2-3 minut obrazu, się potem wyłącza, więc nie chciałbym potem mieć takiego problemu, żebyście na przykład mieli ucięty materiał czy coś takiego, więc wolę po prostu tak podchodzić. No trochę się już pocę, nie? Mamy trzecią serię za sobą, lecimy do czwartej. Ostatnia seria. Teraz to w sumie tylko formalność. Chyba.
Give me something to turn to, like you asked where the has no question. Give me something that
No lekko jest teraz troszkę ciężej, ale nie ma kryzysu jakiegoś, nie? Przynajmniej jeszcze.
Give me something to turn to, like you asked where the has no question. Give me something that I can't fight. I don't wanna hold you. I don't wanna hold you down. I don't wanna hold you down. I don't wanna hold you. I don't wanna hold you down. I don't wanna hold.
Ostatnie powtórzenie 16 pompek zaraz, klasycznych. Chwila przerwy. 16 pompek.
I don't wanna hold you.
No ostatnie cztery były ciężkie, nie? Dobra, ostatnie słowa na zakończenie by wypadało powiedzieć. Ogólnie to nie było jakoś ciężko. Może dlatego, że każda pompka w sumie miała dość małą, optymalną liczbę powtórzeń, albo te przerwy w sumie były na tyle długie, że mogłem się zregenerować. Ale co ja tutaj będę was bajerował? Generalnie co, widzimy się na 500 subów. W sumie już niedługo, pewnie za tydzień znowu. No i co, i czekajcie w sumie.